Cześć, nazywam się Rafał. Dzisiaj pokażemy Wam ćwiczenia dla osób początkujących, które możecie wykonać w domu. Na początku, zanim przystąpimy do rozgrzewki, chcielibyśmy jeszcze sekundkę podnieść temperaturę ciała. Świetnie sprawdzą się mało inwazyjne ćwiczenia, na przykład pajacyki, bieg bokserski, które od razu Wam pokażemy. Czyli pajacyki. Oczywiście możecie troszkę pokombinować, ramiona do boku, przed sobą, do boku, przed sobą. Bieg bokserski, kolana wysoko, prostujemy ręce do końca. Dodam jeszcze przeskoki, dotknięcie do przeciwnej pięty oraz skip, kolanka wysoko. Jeśli chodzi o nasz trening, zaczniemy oczywiście od rozgrzewki, aby przygotować ciało do wysiłku. Skupimy się na tym, żeby rozgrzać poszczególne segmenty, poszczególne stawy. Zaczniemy od góry i stopniowo będziemy przechodzić coraz niżej, aby całe ciało było przygotowane do roboty. Jeśli chodzi o naszą rozgrzewkę, zaczniemy od odcinka szyjnego. Zaczniemy od powolnych, kontrolowanych krążeń głową. Skupcie się na tym, aby ruch był wykonywany powoli oraz dokładnie, bez szarpania i gwałtownych ruchów. Głowa maksymalnie w dół. Jak najobszerniejszym ruchem ocieramy głową, żeby zatoczyć jak największe koło. Powolutku wracamy do pozycji wyjściowej i odkręcamy na drugą stronę. Wykonujemy 5 takich sztuk, 5 razy w prawą stronę, 5 razy w lewą. Przechodząc dalej od głowy, idziemy w okolice stawu ramiennego oraz łopatki. Żeby to dograć tą okolicę, wykonujemy jak najobszerniejsze ruchy barkiem. Jak najobszerniejsze zataczamy koła mocno do przodu. Jak najobszerniejszy ruch, staramy się, żeby reszta ciała była nieruchomą. Zataczamy 15 obszernych krążeń do przodu, po czym przechodzimy do tyłu też jak najobszerniej. Zataczamy jak największe koło barkiem. Jak już skończyliśmy, przechodzimy troszkę dalej, idziemy w okolice stawu łokciowego, bierzemy wyprostowane ramiona do boku i pracujemy przed ramionami do siebie i od siebie. Tutaj wykonujemy 20 powtórzeń, po czym idziemy troszkę dalej do nadgarstków, ręce przed sobą, na początku dłonie zamknięte w pięści i jak najobszerniej ruszamy dłonią do góry i do dołu.
Po czym zaciskamy mocno pięści, otwieramy, zaciskamy, otwieramy. Oczywiście im szybciej, tym będzie intensywniejsza praca. I skupcie się na tym, aby do końca prostować palce, żeby nie było tutaj półruchów, tylko w pełnym zakresie cały czas staramy się pracować. Jesteśmy w pozycji wypadu, noga z przodu, kąt 90 stopni w stawie kolanowym, z tyłu noga jest wyprostowana. Pracujemy ręką tą samą w stosunku do nogi wykrocznej, przedramię do podłoża, otwieramy. Przedramię do podłoża, otwieramy, zaliczamy 10 powtórzeń na jedną stronę, po czym zamieniamy stronę i powtarzamy na drugą stronę. Nasz trening zaczniemy od pompek, ponieważ pompki są dość wymagające. Zaczniemy na podwyższeniu, czyli możecie użyć do tego stolika, kanapy. Oczywiście im jesteśmy wyżej, tym jest łatwiej, im schodzimy coraz niżej, jest ciężej. Oczywiście przy pompeczce skupcie się na tym, aby trzymać aktywną sylwetkę, żeby w trakcie odcinek lędźwiowy nie leciał nam w dół. W pompce postarajcie się, aby pracować w pełnym zakresie ruchu, schodzimy jak najniżej i wracamy do pełnego wyprostu ramion. Kolejna rzecz, pilnujemy, żeby głowa była w neutralnym ułożeniu, czyli jak najmniej wychodzenia głową do przodu. I oczywiście staramy się aktywnie trzymać całą sylwetkę, czyli brzuch, pośladki, cała linia ciała powinna być jak jedna linia. Pokazujemy. Więc jeśli chodzi o pompkę, błędem jest nadmierne używanie tego odcinka szyjnego w trakcie, brak pełnego zakresu ruchu, łokcie uciekające zbyt wysoko w stosunku do reszty ciała oraz puszczanie napięcia sylwetki. Kolejnym ćwiczeniem, które omówimy, jest przysiad. Przy przysiadzie popracujemy do boksa, do stołka bądź do kanapy. Możecie oczywiście skalować poziom wykonania. Oczywiście im jest niżej boks, podparcie, tym jest ciężej wykonać ćwiczenie. Stajemy plecami do boksa, odchodzimy dosłownie na pół stopy przed siebie, ręce możemy wyprowadzić do przodu i schodzimy do dołu i wracamy. Cofamy biodra, sięgamy do podłoża Wracamy. Cofamy biodra, wracamy. Tutaj wykonajcie 15 powtórzeń w 5 seriach. Przerwa pomiędzy to 90 sekund. Jeśli chodzi o najczęściej występujące błędy, to są nimi nadmierne kładzenie się do przodu na udach. Kolejnym jest tracenie kontaktu stopy z podłożem oraz koślawienie kolan, czyli kiedy kolana uciekają nam zbyt mocno do środka. Kolejnym ćwiczeniem, które wykonamy, będzie wspinaczka górska w podporze przodem. Jesteśmy w pozycji do pompki i pracujemy dynamicznie kolanami do klatki piersiowej bez tracenia napięcia w sylwetce. Pokazujemy, jesteśmy w podporze przodem. Teraz powolutku pracujemy kolankami do przodu. Jeśli czujemy, że kontrolujemy ruch, przyspieszamy, żeby przypominało to bieg. Jeśli chodzi o wspinaczkę górską, tutaj wykonujemy pracę 30-sekundową, po czym mamy 45 sekund przerwy. Wykonujemy 5 takich serii. Naszym kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie statyczne, krzesełko. Jesteśmy w pozycji przysiadu, mniej więcej kąt 90 stopni w stawie kolanowym. Opieramy się plecami o ścianę i wytrzymujemy w pozycji 60 sekund, po czym mamy minutkę przerwy i powtarzamy ćwiczenie. Wykonujemy 3 serie ćwiczenia, od razu pokazujemy. Jeśli chodzi o krzesełko, tutaj pełne plecy dotykają do ściany. Pilnujemy też głowy, żeby odcinek szyjny był ułożony w ułożeniu neutralnym. Głowa jest doklejona do ściany. Staramy się głową nie wychodzić przed siebie jak w pozycji komputerowej, tylko cofamy brodę, wciskamy brodę w ścianę i relaksujemy się przy ścianie.
Naszym ostatnim ćwiczeniem w tym treningu jest tak zwany martwy robak. Polega to ćwiczenie na tym, że leżymy płasko na podłożu, ręce są skierowane do sufitu, nogi ugięte i pracujemy przeciwnymi kończynami, czyli przeciwną ręką do nogi. Staramy się po wyproście przytrzymać pozycję 3 sekundy i dopiero wracamy do pozycji wyjściowej. Od razu pokazujemy. Jesteśmy w leżeniu na plecach, dłonie skierowane do sufitu i teraz pracujemy po skosie, ręka i noga, przytrzymujemy 3 sekundy, wracamy, prostujemy rękę i nogę, przytrzymujemy 3 sekundy, wracamy, prostujemy, przytrzymujemy. Jeśli chodzi o błędy w ćwiczeniu, tutaj staramy się cały czas stabilizować odcinek lędźwiowy, żeby był doklejony do podłoża, więc błędem jest, kiedy przy ruchu dystans między moim odcinkiem lędźwiowym a podłożem zwiększa się. Czyli tutaj nie powinno być przestrzeni, powinniśmy ustabilizować odcinek lędźwiowy kręgosłupa, delikatnie wcisnąć brzuch do podłoża, tak żeby pracować z ustabilizowanym odcinkiem lędźwiowym. Tutaj wykonujemy 20 powtórzeń, czyli po 10 na stronę. Jak skończymy, mamy minutę przerwy i powtarzamy jeszcze dwa razy, czyli mamy 3 serie po 20 powtórzeń.